Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Patryk. Jest siódma, jest sobota i idziemy do kurczoków. Ale no rozwalały tej. Dobra, uchylę im teraz. E, tylko <clears throat> o, widzicie? Rozbył. Hmm? Muszę wszystko powyrawać stąd. Hmm? O kurde. Tylko niech się wietrzy. Dobra, wody muszę dać. Dobra, nalane. Jedno wiadro puste. Idziemy do królików. Teraz. <clears throat> Dzień dobry. Jak tam woda? No, zgit. Dobra. Wczoraj posprzątałem we wszystkich komorach. Tylko bez kurczaków. Kurczaków nie sprzątałem. Dawno nie było takiego odcinka. Dobra. Yy, miesza, yy, trochę tego zielonki. Zobaczymy, jak tam. No, nic nie zagrzane. Dobra, trochę jej. I trochę dla niej. I tak. Tamto sobie to ładuję. Królików tamtych. No. Dobra. Trochę takiej dużej narwałem. Dobra, będzie. I lecimy z tym. No, do tych szumraków. I tak codziennie. Patrzcie, jaki biały trawnik. Widzicie? O, siano zjedli. Dobrze. Proszę. I dobra.
Nasza pani tutaj. Już, już, już. Dobra. Woda jest jeszcze. Także tylko podawać zielonki, garstkę zboża i po robocie. Na dziś. Znaczy no, na teraz. Potem znowu. Tutaj idź. Idź tutaj. Masz tutaj. <clears throat> Dobra, to wam tutaj to. No i dobra. A, i jeszcze Wojtek. Wojtek też trochę. Masz, Wojtku. I zajadaj. Kurde. No jest Wojtuś. Dobra. Teraz idziemy po... Po co? Po... No, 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 no. Yy, po mieszankę. O, tu usuwam. Przykrywam z wierzchu. Znaczy no tutaj tylko na przodzie. Żeby mi nic nie napadało. A siano wrzucam tam. No. Dobra. Teraz to. No. I tak. Patrzcie, kurde. Jak jedzą. Ty co? Też masz pusto? Mhm. Tak, wy głodne nie jesteście, ona im zostało. Teraz dosypałem trochę ze wczoraj jeszcze. No, już wszędzie dałem. O, kurde. Wszędzie jest dane. Eee... No, i tak. Mm, kurde, pierwsza to zielonka. No. Siankę też wyjadają, zaraz podam im znowu siankę. Co tam? Odgonili cię? No masz tutaj, ty mały. Masz. Kurde. To sprzątane, tutaj teraz tutaj nie sprzątałem, tutaj tylko to dościeliłem. Dobra i tyle. Tutaj to będzie gnoju tutaj samicy.
O, nieźle, nieźle będzie. Dobra, także chyba koniec. Także jak wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję z dzwoneczkiem. Nara, trzymajcie się, cześć.